pięćdziesiąt lekcji dobrostanu. Magdalena Dziedziak-Wawro, psycholog, coach. Lekcja dwudziesta trzecia. Dziś ta lekcja będzie o sztuce dawania i przyjmowania, bo też czas, w którym jesteśmy, jest mocno związany z obdarowywaniem innych, ale też z umiejętnością przyjmowania różnych darów od innych, bo to taki czas przedświąteczny. Wczoraj były Mikołajki <clears throat> i obdarowywaliśmy bliskich prezentami, czasem, uśmiechem, dobrym słowem. I o tym dzisiaj chciałam, żeby była ta, ta lekcja w kontekście budowania naszego dobrostanu, czyli naszego szczęścia. Profesor Peterson, taki psycholog, który zajmował się i badał ten dobrostan psychiczny, sprawdził w dorosłym życiu i zbadał to, co działało w jego dzieciństwie, a czego nauczył się od swojej mamy, która kiedy był smutny, kiedy było mu źle, to ona mówiła do niego tak: wyjdź z domu i zrób jakiś dobry uczynek, a zobaczysz, że poczujesz się lepiej. I za każdym razem, kiedy posłuchał mamy, rzeczywiście coś zmieniało się i w jego nastroju, i w jego życiu. Bo to jest tak, że to obdarowywanie innych nie tylko materialnymi rzeczami, ale dobrym słowem, uśmiechem, wsparciem, czasem, byciem z drugą osobą, zrobieniem czegoś dla, dla drugiej osoby jest czymś, co podnosi nasze poczucie szczęścia w sposób realny. Ta życzliwość, jaką mamy dla innych, ta umiejętność zaobserwowania, czego drugi człowiek potrzebuje i podarowanie mu tego powoduje, że uszczęśliwiamy nie tylko drugą osobę, ale też sobie podarowywujemy kawałek dobrostanu.
I to jest tak, że szczęście się mnoży, jeżeli się je dzieli. Im więcej dajemy, tym też więcej otrzymujemy. I nie jest to egoistyczne, bo ktoś może pomyśleć, ok, daję komuś, <clears throat> dlatego że sam mam w tym, w cudzysłowie, interes, że samemu mnie robi się lepiej. I myślę sobie i bardzo dobrze. Natura tak nas ukształtowała, że dając innym, czerpiemy też z tego przyjemność, radość. I dobrze, że tak jest, bo dzięki temu pomnażamy dobro. Ale bywa czasem tak, że dawanie nie sprawia nam przyjemności. I myślę, że warto się tutaj nad tym chwilę zatrzymać. Myślę, że dawanie nie daje nam przyjemności wtedy, kiedy nie trafiamy w potrzeby innych. Bo to jest tak, że jeżeli chcesz komuś coś podarować, to musisz wiedzieć, czego on potrzebuje. A jeśli dajesz dlatego, żeby tylko sobie sprawić przyjemność z podarowania, to efekt będzie odwrotny. Nie, nie będziesz miał z tego przyjemności. Trzeba umieć się zatrzymać i zobaczyć, czego drugi potrzebuje, żeby mu to dać. Ale trzeba też pamiętać, że możemy dać tylko to, co mamy. Tego, czego nie mamy, nie możemy podarować. Obdarowywanie innych w takim szerokim tego słowa kontekście i znaczeniu nie sprawia nam przyjemności, jeżeli tylko obdarowywujemy, jeżeli nie potrafimy przyjmować. Strasznie ważne jest, żeby nauczyć się utrzymywać taką równowagę i harmonię między tym, co dajemy, a tym, czego i my sami potrzebujemy. Żebyśmy się nauczyli również przyjmować to, co chcą nam dać inni. I taki prosty przykład. Jeśli ktoś obdarowuje cię komplementem, to przyjmij ten komplement, a nie podważaj go, nie dyskutuj. Każdy z nas potrzebuje dobrego słowa, więc nauczmy się też przyjmować od innych to, co chcą nam dać. Bo jeśli będziemy tylko dawać bez tej umiejętności przyjmowania, to nasz zasobnik się wyczerpie.
I my bardzo potrzebujemy go uzupełniać. Ta sztuka przyjmowania to jest też umiejętność zdawania sobie sprawy z tego, że jeżeli ktoś nam coś daje, to dla niego też to jest przyjemne, więc może łatwiej nam będzie przyjąć. Po drugie, musimy nauczyć się prosić o to, czego potrzebujemy. Wiecie, dzieci piszą listy do świętego Mikołaja. Po co? Po to, żeby on wiedział, czego one potrzebują. I my też musimy wiedzieć, czego potrzebujemy. W tej sztuce dawania i umiejętności przyjmowania ważne jest, żeby wiedzieć nie tylko to, co potrzebuje drugi, ale bardzo ważne jest wiedzieć o tym, czego my sami potrzebujemy. Bo jeśli tak nie jest, jeśli nie zatrzymujemy się i nie wiemy, czego potrzebujemy, to wtedy trochę rodzi się w nas pretensji do świata, do innych ludzi, że nie dostajemy tego, co jest nam potrzebne. A kiedy zatrzymamy się nad tym, czego potrzebujemy, to możemy się nauczyć prosić o to innych i nie ma w tym nic złego. Bo jeśli to dostaniemy, to będziemy mieli więcej energii do tego, żeby dawać znowu innym ludziom. Ale musimy się też nauczyć dawać sobie samemu, wiedząc, czego potrzebujemy. Musimy nauczyć się myśleć też o sobie samym. I myślę, że to jest najważniejsze i od tego trzeba zacząć, żeby umieć dać sobie czas, dobrą emocję, dobre myśli, wsparcie, żeby nauczyć siebie traktować z taką troską, jaką, z jaką traktujemy innych. Bo kiedy nauczymy się dbać o siebie samych, to nasze potrzeby będą w dużej mierze zaspokojone, a wtedy mamy znacznie więcej energii, zasobów i możliwości do tego, żeby obdarowywać innych. I myślę sobie, że w ten sposób, dbając o siebie, tak naprawdę czynimy świat lepszym i bardziej przyjaznym dla nas wszystkich. Dlatego zapraszam nas wszystkich do tego, żebyśmy pomyśleli o tym, czego potrzebujemy.
I spróbowali to sobie dać. I potem pomyśleli, czego potrzebują inni. I obdarowywali innych, umiejąc jednocześnie przyjąć to, co inni chcą nam dać. Z wdzięcznością. Okej. To ja Wam życzę dobrego tygodnia, Wam i sobie. I zapraszam na stronę w w w kropka pięćdziesiąt lekcji dobrostanu kropka p l do poznania dwóch książek moich, które opowiadają o dobrostanie psychicznym i o szczęściu. I do usłyszenia w przyszłym tygodniu.